Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Proszę Państwa, ktoś nie tak dawno powiedział, że Polska planowała rozbiór Ukrainy. Proszę Państwa, gdyby to powiedział Radzio Sikorski, gdyby to powiedział Radek Sikorski, gdyby to powiedział Radosław Sikorski, to pół biedy, potraktowalibyśmy tą wypowiedź tak, jak ją potraktować należy. Ale powiedział to Radosław Sikorski, były marszałek Sejmu, były minister spraw zagranicznych, czy wreszcie były wiceminister obrony narodowej, czy europoseł naszej, który reprezentuje naszą ojczyznę. I pytanie do Ministerstwa Spraw Zagranicznych, czy nie należałoby rozważyć debaty w tej Izbie, aby sprawdzić, aby dojść do tego, czy takie wypowiedzi takiego człowieka szkodzą polskiej racji stanu, wpływają na jej bezpieczeństwo, wpływają na jej relacje z polskimi partnerami w Unii Europejskiej, ale także relacje z Ukrainą. Czy to jest coś, co jest absolutnie szkodliwe i nie powinno mieć miejsca?
Dziękuję bardzo. Dziękuję, panie pośle.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo i proszę bardzo, pani Paulina Hennig-Kloska, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt.
Pani marszałek, panie i panowie posłowie, wnoszę o przerwę, by pan premier mógł się przygotować, przyjść i wytłumaczyć nam w gruncie rzeczy, co się dzieje dzisiaj na rynku gazu. Przed Nowym Rokiem manipulowaliście cenami paliw. Dzisiaj wydaje się, że dokładnie to samo dzieje się na rynku gazu. Gaz jest tańszy na rynkach światowych niż był przed wojną, a w Polsce z powodu wysokich cen gazu zamykają się firmy, a ludzie wychodzą na ulicę, bo nie są w stanie płacić swoich rachunków. Więc w gruncie rzeczy, panie premierze, są dwa wyjścia. Albo znów manipulujecie marżami na gazie, drenując portfele obywateli, albo podpisaliście w imieniu państwa polskiego bardzo niekorzystne dla gazu kontrakty. Panie premierze, proszę przyjść i powiedzieć, dlaczego ludzie w Polsce rozpaczają z powodu cen gazu, który na rynkach światowych jest tańszy niż przed wojną.
Dziękuję bardzo. Tak. Ty? Proszę państwa, ogłaszam dwie minuty przerwy.
Do kolejnego punktu dwa dziewięć pięć trzy. W imieniu koła. Tak jest. Urbaniak pisał poprawkę. Tak. Od razu bym przeprosił do kolejnego. dwa dziewięć trzy cztery. Nie, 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 nie. Też.